Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Mercedesem klasy S W221. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, który silnik wybrać oraz jakie usterki mogą Wam się przydarzyć, jeżeli kupicie ten model, no to oczywiście odsyłam Was do pierwszego filmu, który zamieszczam w pierwszym komentarzu, a jeżeli chcecie się dowiedzieć na temat wyposażenia, prowadzenia i tak dalej, no to zachęcam do obejrzenia tego filmu. Zaczniemy tym razem od wnętrza. Jakość wykończenia wnętrza, jeżeli chodzi o materiały, jest na wysokim poziomie. Ten panel taki drewniany, główny, leciutko, delikatnie potrzaskuje, ale uwierzcie mi, że w porównaniu do nowszych modeli jest to naprawdę na dużo lepszym poziomie, według mnie. Także jakość jest w porządku, same materiały są ok, spasowanie też jest na dobrym poziomie, poza tam drobnymi jakimiś trzaskami, ale no nie są to jakieś poważne rzeczy, tak? Dużym plusem auta jest też ergonomia, czyli po prostu jeżeli położycie sobie prawą rękę na podłokietniku, to macie idealnie pod palcami radio, ustawienia różne, tam jest to fajnie rozwiązane. Po lewej stronie też jest bardzo dobrze rozwiązane regulacja przednich foteli, macie po prostu, zresztą opcjonalnie też tylnych jest w tym samym miejscu, czyli obok klamki macie regulację oparcia, podparcia, wszystkiego. Auto ma system inforozrywki Command, oczywiście jest już trochę przestarzały jak na dzisiejsze standardy, ale jak na swoje lata całkiem przyzwoity, na pewno jest bardziej intuicyjny niż iDrive. Na początku wymaga trochę przyzwyczajenia, ale później, jeżeli zorientujecie się, jak to działa, to raczej problemów z tym mieć nie będziecie. Bardzo ciekawie według mnie ładnie wygląda grafika modelu S-klasy, dokładnie tak jak samochód i to im się naprawdę udało jak na tamte lata. To w niewielu autach takie bardzo ładne grafiki były. Fotele są wygodne, dobrze trzymają na boki, mają naprawdę bardzo duży zakres regulacji. Dostępne są również tak zwane pompowane boczki, czyli możecie sobie wyregulować specjalnymi przyciskami, napompować boczki, które mogą Was bardziej ścisnąć lub mniej, w zależności od preferencji. No i też opcjonalnie były dostępne aktywne boczki pompowane, czyli jak skręcacie w ostrych zakrętach, to powiedzmy skręcacie w prawo, no to prawy boczek Wam podpiera, tak? Skręcacie w lewo, no to lewy boczek się pompuje i też Was podpiera. To jest bardzo ciekawe, ale jeżeli jedziecie slalom szybki, to wtedy jest to śmieszny efekt, bo raz prawy boczek się pompuje, raz lewy, trochę te boczki wariują, ale w spokojnej trasie uważam, że to jest ciekawa opcja. Fotele oczywiście skórzane, dostępne były też wentylowane, grzane. Jeżeli chodzi o miejsce, zarówno z przodu, jak i z tyłu miejsca nie brakuje nawet dla osób bardzo wysokich, szczególnie w wersji long, którą właśnie widzicie na filmie.
Bagażnik ma pojemność 560 litrów. Teoretycznie można spodziewać by się większego bagażnika, ale no nie jest to kombi, nie jest to van. Jest to po prostu duże auto i tak naprawdę i tak ten bagażnik jest o 60 litrów większy niż w Audi A8 D3 i jest też według nieoficjalnych danych, z tego co sprawdzałem, większy również o 60 litrów od tego w BMW serii 7 E65. Jeżeli chodzi o najciekawsze opcje wyposażenia, no to warto wspomnieć o tym, że tutaj prędkościomierz nie jest fizyczny, nie jest to tradycyjny zegar, tylko jest to po prostu ekran. Inne zegary są tradycyjne. Samochód mógł być wyposażony również w system Night Vision, czyli system, który pokazuje Wam za pośrednictwem noktowizora, że na przykład są jakieś dzikie zwierzęta przed Wami, ludzie i dzięki temu jedziecie sobie w nocy i widzicie na małym ekranie, na którym jest normalnie prędkościomierz, że z daleka na przykład zbliża się dzik, sarna, dzięki temu możecie zwolnić, bezpiecznie przejechać. Oczywiście nowocześniejsze systemy w nowszych modelach działają dużo lepiej, ale lepiej to mieć niż tego nie mieć, tak? Samochód jest wyposażony również w aktywny tempomat. Aktywny tempomat polega m.in. na tym, że samochód przyhamowuje na autostradzie i rozpędza się sam, czyli tradycyjny tempomat to po prostu samochód utrzymuje stałą prędkość, aktywny tempomat samochód zwalnia, dostosowując po prostu prędkość do auta poprzedzającego, tak? Czyli jeżeli auto przed nami zwalnia, samochód zwalnia, ma radary i po prostu utrzymuje odpowiednią odległość, odległość można regulować. W aucie jest też system awaryjnego hamowania, który jeżeli wykryje, że zbyt szybko zbliżacie się do jakiejś przeszkody przed wami, no to wyhamuje awaryjnie auto. Jest tu też system pre-safe, który tak naprawdę domyka okna, jeżeli wykryje, że będzie wkrótce wypadek, jeżeli czujniki i różne urządzenia pokładowe jakby przewidzą, że teoretycznie będziecie mieli wypadek i już niedługo do tego wypadku dojdzie, w sensie no za kilka chwil, to system ten dość szybko przymknie okna, napnie wam pasy, ustawi wam fotele. Wszystko to będzie działo się po to, żeby zminimalizować skutki wypadku. Auto wyposażone jest również w bezkluczykowy dostęp, czyli wchodzicie bez kluczyka, odpalacie z przycisku. Jest tu też elektrycznie otwierana i zamykana klapa bagażnika. Adaptacyjne reflektory biksenonowe, które skręcają. Jeżeli skręcacie w prawo, no to one też skręcają, doświetlając wam zakręty, co znacznie poprawia pole widzenia, szczególnie w nocy.
Auto po liftingu zostało wyposażone również w światła LED w tylnych lampach oraz światła LED do jazdy dziennej. Samochód może mieć na pokładzie również panoramiczny szklany dach. Dostępny był także pakiet stylistyczny AMG, czyli specjalne zderzaki, inne felgi. Auto bardziej rasowo-sportowo wygląda. A także nawigacja z bardzo ciekawym systemem Split View. Czyli polega to w skrócie na tym, że po prostu z jednego ekranu można oglądać dwie rzeczy. Jest to zrobione tak, że po prostu ekran, jak patrzy na niego kierowca, wyświetla nawigację, a jak patrzy na niego pasażer pod innym kątem niż kierowca, no bo wiadomo, siedzi po drugiej stronie, no to może oglądać film. To jest bardzo ciekawe, może sobie podpiąć słuchawki i wtedy każdy ogląda to, co chce. Samochód można było doposażyć również w napęd 4x4 4MATIC. Można też w aucie regulować charakterystykę układu jezdnego, dostosowując układ jezdny do tego, czy chcecie jechać sportowo, czy komfortowo. No i wiadomo, można by tak wymieniać bez końca, ale warto jeszcze wspomnieć o dwóch ważnych rzeczach. O systemie Airmatic, czyli zawieszeniu pneumatycznym, które bardzo dobrze wybiera nierówności. W przypadku tego egzemplarza gdzieś tam jakieś drobne stuknięcia były, ale z tego, co mówił właściciel, po prostu zawieszenie to wymaga naprawy. Ale generalnie przez większość czasu, przez większość testu to zawieszenie wybierało idealnie i naprawdę bez wątpienia jest to jedno z najbardziej komfortowych aut, jakim jeździłem. Opcjonalnie w mocniejszych wersjach dostępny był również system ABC, czyli Active Body Control. Zawieszenie hydrauliczne, które dostosowuje charakterystykę do jezdni tak, aby po prostu jak najlepiej pokonać zakręt, jak najszybciej móc ten zakręt pokonać i możliwie w jak najlepszy sposób, czyli jak najbardziej gładko, tak żeby wszystkie nierówności były wybrane. Jeżeli chodzi o samą charakterystykę prowadzenia, no to auto zapewnia, tak jak już wcześniej wspomniałem, bardzo wysoki komfort. Układ kierowniczy w trybie sportowym jest zadziwiająco precyzyjny. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że będzie bardziej taki mułowaty i ospały, a tu jest naprawdę bardzo precyzyjny. Aczkolwiek jeżeli będziecie pokonywali autem szybkie łuki, będziecie wyczuwali oczywiście gabaryt tego auta i będziecie wyczuwali, że to auto troszeczkę pływa na tym zawieszeniu Airmatic, no ale tak jakby no trudno jest pogodzić bardzo wysoki komfort z charakterystyką sportową. Tu jest i tak bardzo dobry kompromis. No ale wiadomo, jeżeli chcecie bardziej czuć auto w zakrętach, to myślę, że seria 7 tutaj będzie lepszym wyborem. Jeżeli chcecie wyższy komfort, to S-klasa. Auto ma siedmiobiegową skrzynię 7G Tronic.
Skrzynia działa dość sprawnie, oczywiście w dzisiejszych czasach są już skrzynie dziewięciobiegowe, w nowych Mercedesach one zmieniają w taki sposób, że nie poczujecie nawet momentu zmiany, ale to były inne lata i ta skrzynia jak na tamte lata działa i tak bardzo dobrze. Ale też nie jest to tak szybka skrzynia jak skrzynie zautomatyzowane typu DSG, więc skrzynia dość sprawna, ale tradycyjna. Ale wtedy skrzynia DSG również miała swoje ograniczenia mocowe, do pewnych mocniejszych wersji po prostu w tamtych latach nie była montowana. Pod maską auta, które testowałem, pracował silnik o pojemności 5,5 litra, V8 o mocy 388 koni. W takiej konfiguracji auto przyspiesza do setki w 5,4 sekundy. Według mnie ten samochód na tyle tłumi otoczenie, że po prostu trudno, no nie odczuwa się tego, trudno wyczuć, że to auto tak dobrze przyspiesza. Widzicie to po prostu patrząc na prędkościomierz i w ciszy samochód się przesuwa, a wam wydaje się, że w rzeczywistości jedziecie wolniej niż jedziecie realnie, więc też trzeba uważać, żeby się nie zapomnieć. Dźwięk silnika też jak na V8 jest dość delikatny, no ale nie zapominajmy, że jest to auto dla ludzi, którzy chcą po prostu bezszelestnie przyspieszać, chcą, żeby ich auto sprawnie przyspieszało bez zbędnego huku, szpanu. Po prostu to auto ma być stonowane, eleganckie. Jeżeli chodzi o spalanie w tym aucie, to w mieście spokojnie 17 litrów ten silnik łyknie. Jeżeli będziecie wariować, szczególnie w takich miastach jak Warszawa, Kraków, Poznań, Wrocław, no to 20 możecie nawet przekroczyć. W trasie zejdziecie do 12-13 litrów, oszczędni może nawet ciut mniej, ale to już przy bardzo wolnej jeździe poniżej przepisów, czyli pewnie 80-70 na godzinę. No a jeżeli będziecie bardzo szybko jechać po autostradzie, to do tych 15-17 dobijecie już tak naprawdę mocno jadąc. W tym odcinku to już wszystko. Ja zachęcam Was do subskrybowania kanału, do udzielania się w komentarzach, do polubienia moich profili na Facebooku, TikToku, Instagramie i oczywiście widzimy się już wkrótce. Cześć!